Samodzielnie wykonane papierowe kwiaty i wazony mogą być idealnym pomysłem na prezent dla każdego. W tym odcinku pokażę Wam, jak samodzielnie wykonać wazon, a na naszym kanale znajdziecie różne pomysły na wykonanie papierowych kwiatów. Miłego oglądania! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić wazon. Do tego celu możecie użyć dowolnej butelki albo słoika. Ja wybrałam sobie szklaną butelkę, z której usunęłam etykietę, a resztki kleju usunęłam acetonem. Teraz na butelce maluję sobie trawę i łodygi kwiatów, ponieważ zdecydowałam się namalować taką kompozycję przypominającą łąkę. Jeżeli jest to dla Was teraz słabo widoczne, to nic się nie martwcie, w dalszej części filmu będzie to lepiej widoczne. Nagrywam bez Roxy, ponieważ no niestety Roxy jest chora i teraz leży, śpi. A jeżeli chcecie zobaczyć coś podobnego, co wykonam razem z Roxy, chcecie zobaczyć, jak sobie dziecko poradzi z takim zadaniem, no to piszcie w komentarzach, nagramy dla Was taki film. Na łodygach maluję sobie teraz kwiatki. Po prostu maczam pędzelek w białej farbie i zostawiam takie jakby stempelki. Nie jest to zbyt skomplikowane, nie trzeba mieć jakiegoś wielkiego talentu, a i tak będzie to fajnie wyglądać. Kwiatki wypełniam sobie żółtą farbą, wtedy one będą też się lepiej prezentować. Wiadomo, w naturze nic nie ma jednego odcienia, wszystko jest takie bardziej wielokolorowe, dlatego też do malowania trawy i łodyżek używam dwóch odcieni zielonego. Można oczywiście użyć więcej odcieni, ale myślę, że tutaj w tym przypadku te dwa w zupełności wystarczą. I maluję sobie kolejne kwiatki, tym razem niebieskie. Też używam dwóch odcieni niebieskiego. Nie jest to zbyt skomplikowane. Taki wazonik może być idealnym prezentem na Dzień Kobiet, Dzień Mamy, Dzień Babci, na Wielkanoc. W sumie to dla każdego.
I na już ostatnim niezamalowanym etapie słoika maluję sobie znowu trawkę, łodyżki i tym razem będę robiła kwiatki w odcieniach czerwieni. Mieszam czerwony z żółtym i wtedy te kwiaty też wychodzą takie bardziej wielokolorowe. I zaraz Wam pokażę, jak to się prezentuje. I teraz górę owinę sobie tylko sznurkiem jutowym, no i wazonik będzie za chwilę gotowy. A tak się prezentuje gotowy wazonik. Po więcej ciekawych pomysłów zapraszamy na nasz kanał. Subskrybujcie, lajkujcie i piszcie w komentarzach, co chcecie, żebyśmy dla Was nagrały. Do zobaczenia!